Siemaneczko, witam wszystkich bardzo gorąco. Moi drodzy, to jest specjalny odcinek z zamkniętej bety Gwinta, czyli wiedźmińskiej karcianki, do której dostęp jak na razie mają nieliczni. Czekajcie, jeżeli zgłosiliście się, to czekajcie, sprawdzajcie maila codziennie. Moi drodzy, dzisiaj 60 pakietów, a dokładniej 60 beczek, bo takie padło tutaj pytanie na live, gdzie to nagrywamy. Kto normalny trzyma karty w beczkach? No normalny człowiek nie, ale myślę, że troll...
Kupuj beczki, kto nie kiep, dobry towar ma tu sklep.
No myślę, że jak najbardziej tutaj troll będzie trzymał. No i oczywiście zobaczymy, jakie karty, zobaczymy, czy z tego będzie można jakieś fajne karty dostać i będziemy mogli zrobić jakieś talie, ale sprawa jest następująca, słuchajcie, ta animacja otwierania jest strasznie długa, więc nie wiem, jak długo będziemy otwierać 60 beczek. Prawdopodobnie będziemy chcieli to pociąć na jakieś kawałki, w każdym razie otwieramy. Transakcja w toku, otwieramy. Widzicie, no. Dobra, szara, szara, szara. Krasnolud, harcownik, trebusz, piorun. Nie będziemy za bardzo tutaj czytać tych opisów wszystkich, ale tak ogólnie będziemy sprawdzać.
I więcej.
Moi drodzy, Jaskier. Stwórz i zagraj róg dowódcy. Proszę bardzo, Jaskier. Brak umiejętności dziesiątka. Albo żywiołak ognia. Stwórz kartę mniejszy żywiołak ognia na początku twojej tury. Ja bym był za... Jasne, żebyście chcieli Jaskier, co? Może to i są lepsze karty, ale bierzemy Jaskier. Kurde, bierzemy Jaskier? Bierzemy. Z szacuneczku. Z szacuneczku oczywiście lecimy. No uciążliwe jest to otwieranie beczek. Jedną mamy tutaj fioletową. Berserker, Utopiec, Komandos. I moi drodzy, Jaskier i Priscilla. Zobaczcie. Dwie karty naraz.
Więcej.
I teraz mamy jeździec dzikiego gonu. Ciężka jazda. Kurde. To bym wziął. Okej. Otwieramy kolejne pakiety. A raczej beczki. Gęsta mgła.
Cacuszku.
Straż Królowej. Czyste niebo. Oraz komando z niebieskich pasów.
I więcej.
Lecimy. Co my tu mamy? Jaskier już był. Tu mamy Lugos Siny. Stwórz jednostkę wieloryb z jaskini snów z losowym rywala. Dobra, stwórz jednostkę widmo w liczbie 3. Kurde, biorę. Zdecydowanie, moi drodzy, Odima. Otwieramy kolejne.
Karcioszki kolejne. Wojownik Dzikiego Gonu. Tu mamy Wrana. Tu mamy Elfiego Tancerza. I Ulewny Deszcz. Jedna lepsza karta. Lodowy Gigant, Białe Zimno. Czy Lugos Siny. Lodowy Gigant, słuchajcie, co to jest? Odporność na mróz, z każdym zagranym mrozem zwiększ siłę o 7. I białe zimno, stwórz efekt mrozu oraz mgły, czyli obydwie te rzeczy naraz. Ale weźmiemy sobie giganta. Otwieramy kolejną beczkę. Tada! Krabopająka mamy już. Redańska elita, tego nie widziałem. Uuu. Mamy inżyniera, ale on był chyba niebieski, tak? Dobra. Elfi najemnik. To też oczywiście w talii Scoia'tael. Mamy gula, wzmocniona wieża oraz wsparcie. Gula chyba mamy już w liczbie dwóch, tak mi się wydaje. Dobra, weźmiemy tą wieżę oblężniczą. Zobaczymy, jak to wygląda z powtarzającymi się kartami. Lekka jazda, biedna piechota, czyste niebo i elfi najemnik. To już jest kolejny raz, kiedy to samo. I mamy, tutaj jest coś fajnego. Posiłki i zdziczały niedźwiedź. Posiłki, zagraj stali. Wszystkie jednostki o takiej samej nazwie jak wskazana. Ładne. Zdziczały niedźwiedź, zmniejsz o 1 siłę każdej nowej jednostki poza złotymi. I mglak. Mglak jest spoko. Biorę niedźwiedzia. Lecimy next. Moi drodzy, lecimy. Pyk. Jad Manticory. Redański rycerz. Nekker. I zwiadowca rębaczy. No i tutaj mamy już róg, mamy... Ekima będzie dobra. Zniszcz swoją jednostkę i dodaje siłę do jednostki. Czy zwiadowca, moi drodzy. Zwiększ siłę wszystkich swoich jednostek o tej nazwie w dowolnym miejscu o 1. Po upływie dwóch tur zagraj taką samą jednostkę stali. To też jest bardzo fajne. Ten zwiadowca jest fajny. Ale tego jeszcze nie mam. Tego zwiadowcę chyba mam jednego w talii. Otwieramy kolejną beczkę. Róg już posiadam. Straż Królowej, Pirat Klanu, Wojownik po raz kolejny, Awangarda, moi drodzy. Proszę bardzo, stwórz na polu jednostki. To będzie trzeba wszystko przeczytać, słuchajcie. Będzie każdą kartę trzeba na spokojnie przeczytać. Mamy gula, bomba dwimerytowa. Zresetuj siłę wszystkich jednostek poza złotymi, a komando z gór sinych. Cofnij brązową jednostkę do ręki i zagraj ponownie. No, czasami będzie warto. To będzie dobre, ta bomba będzie dobra. Słuchajcie. Będziemy mogli zaskoczyć troszkę.
Czyste niebo. Redańska elita. Straż Królowej. Wojownik klanu Ancrate.
I więcej.
Dobrze, następne. Dobra, bombę już mamy, gniazdo... Uuu, tego nie mamy. Dragoni. Proszę bardzo, stwórz po swojej stronie jednostkę Neofita Scoia'tael. Za każdym razem, gdy siła jednostki zostanie zmieniona... No dobra. Kurde, bierzem. No to powiem wam, że po takim openingu... Powiem wam, że po takim openingu jakąś talię będzie można... O, dwie niebieskie są. Będzie talię można stworzyć. Wrana wojownika, wojownika znowu mamy po raz kolejny dzikiego gonu. Uuu, Manticora. Mocny stronnik. I obrońca, słuchajcie, to jest bardzo dobre, ponieważ tutaj mamy pozostaw tą jednostkę na polu do końca rundy. Po końcu rundy, przepraszam, po końcu rundy, czyli oczywiście ona nam zostaje na następną rundę. To jest super, to jest bardzo dobra jednostka.
Więcej.
I mamy już Jaskier, AL... Jak to się czyta? Aeliren, Aeliren. Kurde, to by było dobre, tylko to jest pewnie jakaś talia Scoia'tael, bardzo skomplikowana. Mi się tak wydaje. Mi się tak wydaje, że to będzie dosyć skomplikowana. Zastanawiam się, jak to jest z tym Jaskrem. Czy Jaskier wchodzi i do ręki dostaje ten róg? A nie, i zagrywam od razu róg dowódcy. No dobra. Dobra. Eliren. No to bierzemy Eliren. No ja przepraszam bardzo, jeżeli ktoś się zdenerwował, bo źle czytam niektóre nazwy, ale wiecie, no książek wszystkich nie przeczytałem, w grę już się jakiś czas temu grało i... Brygada, moi drodzy. Bies. Mamy Awangarda i Nekker. Nekker, Nekker, Nekker. To chyba jedną już dzisiaj wziąłem. Biesa już mamy, czy nie mamy dwa? Pod Scoia'tael jakbyśmy chcieli. Widzicie?
I więcej.
Co my tutaj mamy? Drakar bojowy i Talar. Przenieś kartę z ręki do talii i dobierz losowe karty z talii jedna sztuka. Wezmę chyba Talara. Albo zmniejsz siłę losowej wrogiej jednostki. Nie, bierzemy Talara. Otwieramy kolejne pakiety. Uuu, to jest dobry pakiet.
Nieźle.
Nekker, elfi tancerz, uwaga. Wiedźma, przątka. Zagraj wszystkie karty wiedźm stali. Ej, ale to jest fajne, bo tu naprawdę będzie można grać na przykład pod jeden rodzaj kart, nie? Czyli pod wiedźmy. Będzie można grać pod na przykład jakieś karty roju, karty pająków i tak dalej. Sheldon, Bomba czy Skald klanu Hey May. Hey, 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 May.
Wszystkich jednostek w rzędzie. No to to jest bardzo dobra jednostka. Lubię, jak tak się bufuje. Otwieramy. Nie ma, złota karta jeszcze żadna nie wydropiła. Trzaskający mróz, lekka jazda, rozdarcie. To mi bardzo przypomina z Hearthstone'a Swipe'a. I tutaj mamy komandos. Dobra, zobaczmy co teraz. Zwiadowca, moi drodzy, Screenfried. Jeździec dzikiego gonu. Tego zwiadowcy jeszcze nie mamy. Otwieramy kolejne beczki. No i tak to wygląda, no tak jest. Zamknięta beta, a my sobie tutaj rządzimy już, otwierając karty. Trebusz, ulewny deszcz, Straż Królowej, Harcownik. Jak działa Straż Królowej? Wskrześ wszystkie swoje takie same jednostki, zwiększ siłę Cerys o 1, gdziekolwiek się znajduje.
Więcej.
Gniazdo potworów, łucznik z Dol Blatana, kapitan piratów klanu Dimun. To będzie dobre. Łucznik. Ale ja mi się wydaje, że tych łuczników już mam. Gdy odrzucisz kartę jednostki. Mi się wydaje, że to. No, teraz się pojawiają pytania tutaj na czacie, że generalnie podczas openingu można w jakiś sposób tutaj kontrolować, jaką talię chcemy stworzyć, bo zauważcie, że na przykład w Hearthstone'ie, no otwieramy pakiet, no i tyle, no to co nam wypadnie, no to z tego staramy się coś zrobić. Natomiast tutaj mamy wybór, generalnie mamy 4 karty, które są losowe i piąta karta jest wybierana przez nas, więc ten wybór może tutaj poniekąd sugerować oczywiście kierowanie się na jakąś konkretną talię. No ale ja w tym momencie nie jestem skupiony ani na to, żeby grać potworami, ani na przykład Scoia'tael, czy tam Królestwem Północy. No nic, na razie otwieramy i tak staram się wybrać te, których jeszcze nie mam, nie? <coughs> Przepraszam. Weźmiemy drugiego Skalda, bo mam jednego, więc powtarzać się chyba mogą takie karty. Otwieramy. Rozdarcie. Saperzy. Krasnolud. I biedna piechota. Okej. I mamy róg, nobilitacja obrońcy. Słuchajcie, róg. Ja teraz nie wiem, czy ja mam już tych rogów kilka, czy tylko jedną sztukę. Dobra, wezmę ten róg, bo tak nie jestem pewien, czy mam jedną sztukę tylko.
Zwiadowcy Screenfleet.
Wow!
Krasnoludzki najemnik. Komando z niebieskich pasów.
Cacuszko!
Piorun Alzura. No, piorun Alzura jest bardzo dobry.
I więcej!
Lubię. I tutaj mamy Skalda już mamy, zwiadowca niebieskich pasów, zwiększ siłę jednostki innej niż złota o 4, zwiększ o... Dobra, czyli to, bo tego nie mamy chyba, tak mi się wydaje. Za chwilę już nie będę ogarniał, co posiadamy, a czego nie mamy. Odkryj wszystkie karty, aby dodać do swojej kolekcji. Redańska elita, jad, mantikory, przypływ adrenaliny, oczywiście.
Cacuszko!
No i mamy bombę dwimerytową, mamy jeźdźca dzikiego gonu i komando z gór sinych. Cofnij brązową jednostkę do ręki i zagraj ponownie. No jakby była na przykład w jakiś sposób osłabiona, albo by zużyła już swój okrzyk bojowy, tak? Czyli na przykład moc obniżania siły przeciwnikowi, to myślę, że to jest bardzo fajne. I zagraj ponownie. Ja myślę, że weźmiemy to, to jest bardzo fajne. Bo od razu zagrywamy, rozumiem, tak? Ja już tutaj widzę po tych pakietach, że raczej będziemy starali się zrobić talię na potwory i Scoia'tael. A moi drodzy, to dwie, że tego jeszcze nie miałem. Tego nie. I uwaga. Gniazdo potworów i... Jan Natalis. Zwiększ siłę trzech swoich jednostek o 3. To jest złota karta. Dobrze patrzę? Czy tylko mi się to wydaje? Nie, to nie jest złota, by miała złotą obwódkę chyba, rozumiem czy nie?
Więcej!
Czy źle rozumiem? Dobra, co my tutaj robimy? Zwiadowca, mglak. No, tego jeszcze nie mam. To jest żółta, a nie złota, tak. Pirat klanu Dimu, Neker, Rozdarcie, biedna piechotka.
Cacuszko! Nieźle! I więcej!
Olbrzymi krabopająk. To będzie dobre. Dobra, mamy, moi drodzy, 40 beczek jeszcze, więc w tym odcinku sobie otworzymy jeszcze 10. W tym odcinku sobie otworzymy jeszcze 10 i drugą część będziecie mogli zobaczyć w następnym materiale, który zaraz pójdę nagrywać, żeby te materiały nie były takie strasznie długie. Gęsta mgła, arcygryf, Straż Królowej, ulewny deszcz. Dobra.
Więcej!
I mamy jedną z trzech kart. Wzmocniony trebusz, Ekimę już mamy, Drakarbo... Jak działa wzmocniony trebusz? Zwiększ o 1 siłę wszystkich jednostek o tej nazwie w dowolnym miejscu. Bierzemy.
Dobra. Lecimy. Brygada Wrichet.
Nieźle.
Przypływ adrenaliny. Nekker. Gęsta mgła.
I więcej.
Dobra, i jedną z trzech. Posiłki. Zagraj stali. Obrońcę bym wziął drugiego. Albo posiłki. Nie mam już posiłków. Znaczy nie wziąłem jeszcze. Nie mam tej karty. To wezmę sobie posiłki. Otwieramy kolejne beczałki.
Wow.
Lekka jazda. Pirat klanu. Komandos. Dobra, lecimy, go. Więcej, więcej. No to tu już musimy wziąć to, słuchajcie. Tak, chciałem na końcu to wziąć, ale jednak... No może jakaś, kurde, lepsza karcioszka wypadnie, co? Nie no, ale z tych kart, które teraz odkryłem, to już naprawdę da się dobrą talię zrobić. To już mi się bardzo podoba.
I więcej.
Mógłbym wziąć drugiego talara, albo jeździec dzikiego gonu po raz kolejny. Albo obrońcę? Właśnie nie wiem, czy mam obrońcę, czy nie mam. Wezmę sobie jeźdźca dzikiego gonu. Będę miał już tutaj kolejnego. Tada! Tu mamy zwykłego drakara.
Cacuszko.
Nekerów i tą adrenalinę to już... Lambert, słuchajcie. Zagraj ze swojej talii karty Eskel i Vesemir. Dobre. Albo dar natury. Stwórz i zagraj kopię ostatniej karty specjalnej. Żmij taki, widzicie. Biorę Lamberta, słuchajcie. Jasne. Otwieramy. Zbrojmistrz. Arcygryf. Lambert, Lambert, ty wiadomo co. Drakar bojowy, posiłki. Drakara bojowego wezmę. Miałem już jednego, biorę drugiego. Brygada. Komandos.
I więcej.
Dobra, jeździec już był. Harcownicy. Jeździec już był dwukrotnie chyba. Teraz grom albo to. Zwiększ siłę wszystkich jednostek o tej nazwie po stronie wskazanej jednostki o 4. Jeżeli jednostka jest wiedźminem, zwiększ o 6. Harcownicy albo grom. Harcownicy klanu. Przy wskrzeszeniu, ale ja tą kartę mam. To bierzemy grom. Mi się wydaje, że grom też mam.
Co zrobić z duplikatami? No to właśnie pod koniec openingu zobaczymy, co się robi z duplikatami. Też w sumie nie wiem. Młody berserker, zobaczcie, on jest jeszcze młody, on nie wie, że powinno się w zbroi walczyć.
Więcej.
Ekimę już mamy. Medyka. Weźmy Ekimę. Dobra, lecimy dalej. O, mamy niebieską kartę.
Cacuszku. I więcej.
Zdziczały niedźwiedź, to już mieliśmy. Uuu, tutaj mamy znowu babę wodną. Już jedną babę wodną chyba braliśmy tu gdzieś, chyba w openingu jakimś, w materiale, który nagrałem. Posiłki. Bierzemy babę wodną, albo posiłki? Nie, bo babę wodną mamy. Albo wezmę. Jedną mamy, to można chyba dwie mieć. Od trzeciego poziomu można niszczyć duplikaty. Teraz dostałem informację. To będziemy musieli trzeci poziom dopiero. Będziemy musieli trzeci poziom wbić i wtedy będziemy mogli zniszczyć duplikaty. Gryf! Patrzcie, nowe karty. Przenieś jednostkę inną niż złotą z cmentarza rywala do swojego. Łowca klanu Brokwar. Zmniejsz siłę jednostki innej niż złota o 3. A to jest Dragoni w Rihet. Stwórz po swojej stronie jednostkę Neofit Scoia'tael za każdym razem, gdy siła jednostki zostanie zmieniona, a jednostka nie zginie. Weźmiemy gryfa. Dobra. To co? Mamy już wszystkie. Kontynuuj. Moi drodzy, 30. 30, 30 w tym momencie. Zobaczymy, jak to wygląda z kartami. Czy ja faktycznie mogę kolekcją kart tutaj zarządzać, czy dopiero będę mógł od trzeciego poziomu to zrobić. Więc w tym momencie już to sprawdzam. W tym momencie w gwincie tworzyć karty, które jeszcze nie posiadasz. Po osiągnięciu poziomu trzeciego otrzymasz również możliwość niszczenia niepożądanych kart. Także będziemy mogli tutaj od trzeciego poziomu, a mamy jeszcze drugi, także spokojnie zagramy kilka walk. Zbędne karty 48 i wtedy się zyskuje czegoś takiego, moi drodzy. 265 punktów jakiś. Nie mam tutaj po najechaniu żadnej informacji. Dobra, moi drodzy, w tym momencie się z wami żegnam w tym materiale. Zapraszam do kolejnego, który za niedługo się pojawi. Bierzemy się za nagrywanie kolejnych 30 beczek i będziemy musieli wbić oczywiście także trzeci poziom. Jeżeli wam się podobał materiał, dajcie łapkę. Na dole będzie link, gdzie możecie się zarejestrować do zamkniętej bety i napiszcie koniecznie, czy czekacie już z niecierpliwością na kluczyk, czy może wolicie jednak grać w inne karcianki. Dajcie znać. Do zobaczenia na live'ach, trzymajcie się, cześć.